Ale to dobrze, bo już wiesz, z czym to się je i się nawet nie boisz spadać. Się bawisz tym. A ja mam taką schizę, że po prostu...
Serio?
No, no, się trzymam kurczowo.
Dlatego nie spadasz. Jak ktoś spadł, to już potem... Doszliśmy do wniosku, że jak ktoś raz spadł, to już potem będzie spadał.
Tak, bo się niczego nie boi. Że jest w stanie zaryzykować więcej.
No nie wiem.
W sensie więcej się nauczyć iść do przodu, kosztem tego, że tylko spadnie, bo już tylko spadnie. No.
Ja uwielbiam patrzeć, jak oni się zmieniają z takich miejskich dzieci, z takich, które bardzo często są skłócone ze sobą, którzy mają gdzieś różne konflikty, takie wewnątrzgrupowe, wewnątrz rocznikowe, w takich ludzi, którzy zaczynają ufać sobie nawzajem, zaczynają sobie pomagać i tak naprawdę jest to jeden z podstawowych powodów, dla których tutaj przyjeżdżam.
Moje nogi już tak bolą.
Nie ściskaj tak mocno udami.
Nie mogę, bo czuję, że spadnę, jak będę ściskała.
Myślcie o tym, że chcecie jechać, nie utrzymać się na koniu, tylko jechać na nim. Od małego palca wchodzi, kciuk przytrzymuje je od góry. To, co zostaje. Dojdziemy do tego.
No tutaj.
Po przekątnej, tam do literki M.
To nie chodzi o jazdę konną, ale tak naprawdę o to, żeby powalczyli z własnymi słabościami, żeby sobie utwardzili charakter, żeby dowartościowali się, że potrafią, że mogą, wiesz, że przeszli te wszystkie strachy po drodze, te bóle nóg, to wszystko. I rzeczywiście to skutkuje, bo wracają zupełnie innymi ludźmi.
Płytaj trochę nogi trzyma na chwilę. Nie skracamy. O, i to się pojawił.
Się boję. Nie bój się.
Tutaj przez te 2 tygodnie staramy im się wszczepić to, że to są miłe zwierzęta i że mogą mieć naprawdę kupę zabawy z tego, że korzystają z ich grzbietów, że wyjeżdżają w góry, że mogą cieszyć się i prędkością, wiatrem we włosach i tak dalej, i tak dalej.
Koń jest zwierzęciem bezkompromisowym w pewien sposób, nie? I nie można, co jest ważne też w aktorstwie, nie można go oszukać.
Jak się ma zaufanie do konia, jak się konia nie boisz, to wtedy koń cię inaczej traktuje.
Konie ściągają emocje bardzo z człowieka i na początku to właśnie było takie, czy on poczuje, że ja się boję. No i rzeczywiście on to czuje.
Koń uczy ludzi wrażliwości.
Dyscypliny, zaufania, braku zaufania, pokonywania lęków, tego, że świat jest ładniejszy.
Ze wszystkiego się czerpie coś. I z każdego człowieka, i z każdego zwierzęcia, i z konia, i z psa, i z kota. Więc jakby szacunku. Szacunku i do zwierząt, i do siebie, i do drugiego człowieka. I no, szacunek jest najważniejszy i konie to wszystko czują.
Galop mi się wydawał, że to będzie coś nie do przeskoczenia, coś mega trudnego, a jak przychodzi co do czego, to galop jest tak przyjemny i daje tyle wolności, że to jest coś też takiego pięknego. Wielka przestrzeń, ty jedna, taka malutka, wszystko takie duże.
Nic mi nie zrobi?
Nic ci nie zrobi. Połóżcie się na grzbietach koni. Kładziemy się.
Wszystkie problemy, jakieś zagwozdki, wszystko zostało w domu. Niesamowite to jest i szczerze, gdybym mogła, to bym tutaj zamieszkała.